Ten chilijski teleskop zrewolucjonizuje astronomię. Czy słyszałeś o tym ogromnym projekcie? Jak bez wątpienia wiesz, wszystko dzieje się w Chile. Kraj ten ma być gospodarzem największego teleskopu na świecie i to nie przez przypadek. Znany jako Europejski Ekstremalnie Wielki Teleskop E L T, teleskop jest zapowiadany jako rzadkie dzieło technologii. Ale co to właściwie jest? Co takiego będzie miał E L T, czego nie mają inne teleskopy? Od pewnego czasu prace nad teleskopem postępują w szybkim tempie. Kopuła nabiera kształtów, a E L T będzie składał się z siedmiuset dziewięćdziesięciu ośmiu małych sześciokątnych luster, a jego jedynym celem jest stanie się bardzo precyzyjnym instrumentem obserwacyjnym. Ogólnie rzecz biorąc, teleskop ten zrewolucjonizuje branżę astronomiczną. Powinien umożliwić obserwację życia na innych planetach, ale także rozwiązać niektóre z największych tajemnic nauki. Jednak czy rzeczywiście ujrzy światło dzienne w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku? I co E L T ma dla nas jeszcze w zanadrzu? Dowiesz się tego w dalszej części tego filmu na kanale aTech Polska, gdzie możesz dowiedzieć się mnóstwa ciekawostek z technologii oraz wojskowości. Gotowy na poszerzenie swojej wiedzy? Jeśli tak, to zaczynajmy! Nie jest tajemnicą, że Chile jest domem dla największego i najpotężniejszego teleskopu, jaki kiedykolwiek zbudowano, i już teraz wywołuje on niemałe poruszenie. Co to jest E L T? Od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku naziemne teleskopy optyczne posiadają zwierciadła o różnych rozmiarach. Od tego czasu astronomowie nie przestają mieć nadziei na ich powiększanie, aby zbierać coraz więcej światła. Obecnie istnieje już kilka dużych teleskopów. W trybie interferometrycznym obserwatoria te są w stanie tworzyć jeszcze większe zwierciadła. Niektórzy powiedzą, co to jest interferometria? To bardzo proste. Interferometria to nauka o nakładaniu na siebie dwóch lub więcej fal zwanych falami wejściowymi. Tworzą one zupełnie nową falę, którą można wykorzystać do zbadania różnic między dwoma początkowymi falami wejściowymi. Jest to zatem technika pomiaru i obserwacji wykorzystująca interferencje. Jednak astronomia szybko się rozwija, a teleskopy naziemne nowej generacji są obecnie w budowie. Teleskopy E L T powinny być zatem większe, z lustrami o średnicy ponad pięćdziesięciu metrów. I to właśnie europejski ekstremalnie wielki teleskop nas dziś interesuje. Pięć krajów ubiegało się o przyjęcie tego teleskopu optycznego, którego koszt szacuje się na kilka miliardów euro. Wybór pomiędzy Hiszpanią, Marokiem, R P A, Argentyną i Chile nie był łatwy. Ostatecznie jednak to Chile zwyciężyło i to nie przez przypadek. W dużej mierze przyczyniły się do tego jakość atmosfery i koszty budowy w tym kraju. Rzeczywiście, wybór lokalizacji był prawdziwym krokiem naprzód w budowie tego ambitnego projektu. Teleskop znajduje się na północy kraju na wysokości trzech tysięcy sześćdziesięciu metrów na pustyni Atacama. W rezultacie badania astronomiczne w Chile robią milowy krok naprzód. Dla chilijskiego rządu jest to uznanie jakości terytorium i prowadzonej polityki.
Krótko mówiąc, E L T stanowi swego rodzaju technologiczny skok naprzód. To prawda, że wiele odkryć dokonanych przez naziemne teleskopy i obserwatoria kosmiczne rodzi pytania w tej dziedzinie, a to nieuchronnie prowadzi do zapotrzebowania na nowe generacje instrumentów. Wydaje się jednak, że E L T może zaspokoić te specyficzne potrzeby. Ostatecznie głównym celem tego instrumentu jest dostrzeżenie pierwszych gwiazd i galaktyk, które uformowały się kilkaset milionów lat po Wielkim Wybuchu. Wiedza ta ma fundamentalne znaczenie dla zrozumienia formowania się i ewolucji galaktyk, ale także całego wszechświata. Krótko mówiąc, E L T pozwala nam widzieć lepiej i dalej. Opisywany jako nowe oko na niebie, zwiększa obecne możliwości obserwacyjne o współczynnik pięciu tysięcy. Od teraz granice wiedzy będą przesuwane do tyłu. Dzisiejsze teleskopy umożliwiły naukowcom przede wszystkim odkrycie egzoplanet, czyli planet krążących wokół innych gwiazd, na których koncentrują się poszukiwania śladów życia. Kiedy instrument obserwacyjny jest większy, odbiera większą ilość światła. E L T zbiera zatem piętnaście razy więcej światła niż obecnie używane teleskopy optyczne. W rezultacie zapewnia obrazy aż piętnaście razy ostrzejsze niż te z kosmicznego teleskopu Hubble'a. W rezultacie ten przyszłościowy projekt umożliwi dotarcie do innych odległości we wszechświecie i to prawdopodobnie dużo szybciej niż nam się wydaje, bo jak sądziliśmy przy użyciu obecnych instrumentów zajmie nam to bardzo długi czas. Jednak jak widzimy, technologia cały czas podąża naprzód, dzięki czemu odkrywanie kosmosu staje się coraz łatwiejsze oraz przyjemniejsze. No i nie zapominajmy również o wszechobecnym A I. Prace nad E L T są obecnie bardzo zaawansowane, co przybliża go do gwiazd. Niemniej jednak, ponieważ urządzenie to całkowicie różni się od wszystkiego, co zostało zrobione wcześniej, jego wymagania technologiczne są znacznie większe. Niemniej jednak, ważący dwadzieścia osiem tysięcy ton teleskop powinien być wkrótce gotowy do podboju kosmosu. E L T składa się z głównego zwierciadła o średnicy trzydziestu dziewięciu metrów. To z kolei składa się z siedmiuset dziewięćdziesięciu ośmiu małych sześciokątnych luster. Wyprodukowano również sto trzydzieści trzy zapasowe segmenty. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Centrum Techniczne E L T odebrało dostawę pierwszych osiemnastu segmentów lustra. Ten technologiczny wyczyn przesuwa bariery innowacji. Obecnie główny etap prac inżynieryjnych jest ukończony w ponad czterdziestu procentach, w szczególności budowa ściany obwodowej wspierającej kopułę, która musi pomieścić panel lustrzany. Trzeba przyznać, że budowa ta zajmuje dużo czasu, ale jest niezbędna do osiągnięcia tak wysokiego stopnia precyzji w zakresie obserwacji. Co więcej, kopuła naprawdę nabiera kształtów. Ogólnie rzecz biorąc, prace inżynieryjne obejmują wyrównanie szczytu, na którym spoczywa obserwatorium i budowę jego fundamentów. Aby zminimalizować wibracje, obserwatorium jest zbudowane na ogromnych sprężynach, które działają jak amortyzatory. Obecnie stalowa kopuła jest już gotowa, podobnie jak centralny filar, na którym zostanie umieszczona metalowa konstrukcja.
Pewne jest to, że E L T to niezwykle precyzyjny instrument obserwacyjny. Stanowi on historyczny punkt zwrotny w historii astronomii, tworząc bezprecedensowe okno na wszechświat. Teleskop ten umożliwi astronomom obserwację niezwykle odległych i słabych obiektów. I nie jest to żadna nowość, jego zdolność gromadzenia światła przekroczy możliwości wszystkich innych dużych teleskopów razem wziętych. Wyjątkowa czułość takiego urządzenia sprawia, że będzie ono w stanie rejestrować obrazy pierwszych galaktyk, jakie kiedykolwiek powstały. Obserwacje te mogą dostarczyć kluczowych wskazówek na temat różnych galaktyk tworzących nasz wszechświat, nie licząc instrumentów naukowych, które składają się na E L T. A czym one dokładnie są? Mikado to spektroimager współpracujący z systemem optyki adaptacyjnej Morfeo. Harmony to zintegrowany spektrograf polowy wyposażony w system optyki adaptacyjnej tomografii laserowej. Metis to kolejny spektrograf obrazujący połączony z koronografem średniej podczerwieni. Andes to spektrograf badający szerokie pasmo widmowe z wysoką rozdzielczością. I wreszcie Mozaik to spektrograf wieloobiektowy działający w świetle widzialnym i bliskiej podczerwieni. Ale to nie wszystko. W przyszłości zostaną zainstalowane nowe instrumenty, aby jeszcze bardziej zaspokoić nowe potrzeby, które będą się cały czas pojawiać, lub wdrożyć nowe technologie, ponieważ wiadomo, że jeśli postawimy parę kroków w przód, pojawią się nowe wyzwania, którym również trzeba będzie podołać. Jeśli chodzi o rewolucję naukową, E L T wydaje się być na szczycie podium. Astronomowie wkrótce wkroczą w nową erę. Ten teleskop, o którym wszyscy mówią, jest przede wszystkim przeznaczony do badania egzoplanet. Naukowcy są bardzo zaintrygowani tymi odległymi światami krążącymi wokół gwiazd innych niż nasze Słońce. Używają różnych metod do badania tych tajemniczych światów. Dziś zdecydowali się na bezpośrednie obrazowanie. Jest ono w stanie ujawnić niezwykle precyzyjne szczegóły. Technika ta wymaga jednak teleskopów o wyjątkowej mocy. E L T powinien zatem zapewnić szczegółowe obserwacje atmosfer egzoplanetarnych. Naukowcy z Ohio State University przetestowali wydajność E L T wokół dziesięciu prawdziwych egzoplanet. Dzięki Andes astronomowie powinni być w stanie wykryć drobne zmiany w długości fali światła. Oczywiście mają już dobre pojęcie o tym, gdzie szukać egzoplanet na niebie, ale Andes idzie jeszcze dalej w poszukiwaniu innych ziem, wykazując się niezwykłą precyzją. Powinno to umożliwić nam odkrycie nadających się do zamieszkania światów poza naszym własnym układem słonecznym. Oprócz badania egzoplanet, E L T pracuje nad rozwiązaniem niektórych z największych tajemnic nauki. Astronomowie często mają okazję zastanowić się nad fundamentalnymi pytaniami, a ich cel jest prosty – przekształcić naszą wiedzę o wszechświecie poprzez wykrywanie obiektów, które są miliony razy słabsze niż ludzkie oko może zobaczyć. Co więcej, E L T powinien również być w stanie udzielić odpowiedzi na najbardziej fundamentalne pytanie ze wszystkich, czyli czy jesteśmy sami we wszechświecie i czy naprawdę możemy sobie wyobrazić surrealistyczne istnienie istot pozaziemskich. Rok dwa tysiące dwudziesty ósmy to czas, w którym wszystko się powinno połączyć dla E L T.
W rzeczywistości druga część pracy będzie znacznie słabsza. Prawdą jest, że pierwsza połowa projektu obejmowała długi proces projektowania zdecydowanej większości komponentów statku kosmicznego. Jednak z powodu pandemii COVID dziewiętnaście plac budowy został zamknięty na kilka miesięcy, co spowodowało znaczne opóźnienia. Jak zapewne wiesz, E L T ma pionierską konstrukcję optyczną z pięcioma zwierciadłami. Główne zwierciadło M jeden jest niezwykle zaawansowane. Wyprodukowano już ponad siedemdziesiąt procent jego wsporników segmentowych. Lustra M dwa i M trzy również zostały odlane i są obecnie polerowane. Najbardziej imponujące są jednak postępy w pracach nad zwierciadłem M cztery. To adaptacyjne, elastyczne lustro dostosowuje swój kształt tysiąc razy na sekundę, aby skorygować zniekształcenia spowodowane turbulencjami powietrza. Z tego wszystkiego wynika fakt, że najprawdopodobniej obserwacje naukowe prowadzone przez teleskop E L T nie powinny trwać zbyt długo, ponieważ obecnie, mimo że widzimy bardzo daleko, to analiza tego obrazu zajmuje dużo czasu. Dzięki temu instrumentowi wszystko przyspieszy się bardzo, bardzo szybko. Czas pokaże. E L T to prawdziwa rewolucja w astronomii. Ten chilijski teleskop jest bez wątpienia największym i najbardziej precyzyjnym na świecie. Powinien on umożliwić udzielenie odpowiedzi na egzystencjalne pytania, które wszyscy zadają, zwłaszcza te dotyczące życia pozaziemskiego. Podobnie powinien być w stanie rozwikłać niektóre z największych tajemnic nauki. Więc czy E L T może naprawdę zrewolucjonizować astronomię? Czas pokaże. Do zobaczenia wkrótce na aTech.